Siema, z tej strony Xao i witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Ja wiem, dawno temu się widzieliśmy i szczerze mówiąc stęskniłam się za tym nagrywaniem. Ile się rzeczy wydarzyło w ciągu tego roku, to szkoda gadać. Kiedy wróciłam do nagrywania rok temu, to wiedziałam, że będzie mnie czekała przeprowadzka, że będzie mnie czekał bardzo długi remont, ale nie wiedziałam, że to aż tyle czasu potrwa. No i remontu jeszcze nie skończyłam, ale już jestem na nowym miejscu. Mam biurko, mam komputer, wygrałam się w Simsy, zaczęłam sobie już tworzyć nowe miasta i no mnóstwo rzeczy. No i czas wrócić do nagrywania, czas wrócić do Was widzowie i czas wrócić do tego, co lubię najbardziej, czyli do opowiadania, co tam się u mnie wydarzyło w grze. Ale wydarzyło się dość sporo. Zaczęłam grać jakoś chyba w lutym, czy pod koniec stycznia i na początku ogrywałam Złoty Las. <laughs> W ogóle nie wiem, co mnie tak naszło, ale grałam w Złotym Lesie. Przegrałam tam chyba 20 parę lat simowych. No i to jest opowieść na zupełnie inny film, ale stwierdziłam, że w sumie zadam Wam pytanie na Instagramie, czy chcielibyście zobaczyć, co ja aktualnie tworzę. No i powiedzieliście, że chcecie przecieki, no to będą przecieki. Jeżeli ktoś nie chce mieć przecieków, jakie tam nowe rzeczy ode mnie wyjdą, no to polecam wyłączyć ten film, bo będą spoilery. Te rzeczy nie wyjdą pewnie w przeciągu najbliższego miesiąca, czy tam dwóch, ale no za jakiś tam czas. Dobra, no to co ja tam nawyrabiałam? Przede wszystkim odkryłam to, co miałam już od dawna na tym komputerze, czyli masę pomysłów. <laughs> Jestem w trakcie tworzenia kilku otoczeń. Pierwszym będzie to, które tutaj już mam uruchomione, czyli zwierzaczki. Pomysł na to miasto był taki, że Maxis nigdy nie wydało otoczenia do dodatku zwierzak. No i to takie było trochę przykre dla mnie, że no kurczę, te zwierzaki miały potencjał. Przede wszystkim, jeżeli mamy jakieś zwierzaczki, no to przydałoby się im zrobić miejsce, jakieś osobne pomieszczenie. W ogóle fajnie by było, jakby te domki były trochę większe dla tych zwierzaków. Nie wiem, z czego to wynikało, że Maxis olało sobie totalnie wydanie wtedy otoczenia, bo potencjał był. No bo zobaczcie, zwierzaki zajmują jakieś tam miejsce w domu. Musimy mieć legowiska, drapaki, zabawki i tak dalej. I w większości domów nie ma na to miejsca. Wiecie, co innego życie, a co innego jednak Simsy. W czwórce jeszcze gdzieś te zwierzaki sobie przemykają pod meblami, po meblach chodzą, po blatach, a tutaj niestety takiej możliwości nie ma. No i niestety bywa ciasno. Dlatego miałam pomysł na to, żeby stworzyć takie typowe otoczenie pod zwierzaki z placami zabaw dla tych zwierzaków, z parkami. Plac zabaw dla zwierzaków? W sumie jest coś takiego? No, ale wiecie, o co chodzi. Park typowo pod zwierzęta. I też, żeby domy były dostosowane właśnie pod te zwierzaki. Jakieś budy dla psa, legowiska dla kotów, te wszystkie takie bajery, szmery, żeby to było fajnie wszystko zaplanowane. Skończyło się na tym, że wybudowałam te 4 domki i blokada. No niestety to jest dla mnie typowe, że mam masę pomysłów na początku, a potem gdzieś pojawia się taka blokada artystyczna. <laughs> Ja to tak nazywam. No i niestety. Aha, jeszcze tu jest jakiś domek. Na razie to otoczenie, jak widzicie, ma bardzo dużo braków. Oczywiście to jest tak, że jeżeli ja przysiądę, no to jestem w stanie kilka parceli wybudować w ciągu dnia, bo u mnie wszystko musi być perfekcyjne, więc niestety ten perfekcjonizm sprawia, że to wszystko trwa o wiele, wiele dłużej. A i tak zwykle jakieś tam niedoróbki się pojawią, no niestety. W tej chwili to otoczenie wygląda tak. Jest potencjał. Ja myślę, że gdybym chciała, to bym już to mogła sobie dalej tworzyć, ale na razie nie mam na to ochoty.
Więc to musi zostać na jakiś inny termin, na lepsze czasy. Kolejna miejscowość, która powstała z jakiegoś jednego pomysłu i przerodziła się w otoczenie, no to jest Kamionka Mała. Miałam pomysł na to, żeby stworzyć taką parcelę publiczną, która byłaby kamieniołomem i do tego dobudować całą historię. Kamionka jest ciekawie położona, bo jest w takiej dolinie wśród gór. <laughs> Ta droga, te serpentyny to jest coś wspaniałego. I pomysł miał potencjał, ale nie wiem, czy tu będzie się dało grać. No bo tak, tu jest ten kamieniołom, który właśnie wymyśliłam sobie początkowo. Ale no kurczę, ciężko się buduje <laughs> na takim dziwnym terenie. Coś tu zaczęłam dłubać, ale widzę, że to niekoniecznie będzie miało jakiś tam efekt w przyszłości, bo no szczerze mówiąc trochę chyba przekombinowałam. No i kolejne otoczenie, które zaczęło się od małej iskierki, małego pomysłu, no ale no właśnie. Rybnica Wielka. Rybnica Wielka taka robocza nazwa, no bo to mi się kojarzy z takim typowym miastem powiatowym. Rybnica Wielka, nie? Rybnica Wielka <laughs> miała być takim PRL-owskim osiedlem. Nawet zaczęłam jakieś tam bloki budować, chociaż w sumie w PRL-u takie bloki raczej, no, za dużo mają ścian, za bardzo ta bryła jest urozmaicona, bo raczej te PRL-owskie są takie kanciaste. No a tutaj taka fantazja trochę, no ale dobra, to jeszcze dałoby się przeżyć, <laughs> tylko że gdzieś ten potencjał, no ja nie lubię takich kwadraciaków, bo to jest nudne. Nudne jest tworzenie tego samego. Na razie ten potencjał jakiś tutaj widzę, ale nie mam takiej ochoty, żeby to kontynuować. Będzie też takie tutaj osiedle domków PRL-owskich, taki kostek, ale no mówię, muszę widzieć, że to ma jakiś tam sens i gdzieś tam złapać tą taką zajawkę na PRL, na budowanie w takim stylu. No w tej chwili nie, na razie to musi poczekać, ale no jest potencjał. No i teraz czas na miasto, które, no tak na dobrą sprawę jest skończone, chodzi o budowanie. I chyba tam nawet wszystko już jest umeblowane w środku, w tych domach. To jest Nowa Patogenia. I zamysł był taki, żeby stworzyć miasto, które jest podobne trochę do Wysp Industrialu. Historia jest podobna, bo też jest to miasto industrialne. Można trochę powiedzieć, że wzorowane na Łodzi, ale to tak... W każdym razie Nowa Patogenia miała być takim miastem, które będzie miało takie dramatyczne historie simów, ale nie tylko takie patologiczne, bo ja niestety takie bardzo lubię tematy, nie wiem, już mnie to tak zawsze najbardziej jara, bo zawsze się coś dzieje ciekawego, jakieś śmieszne rzeczy, no nie wiem, ja tak lubię grać, ale chciałam właśnie tak stworzyć takie, wiecie, taki dramatyzm, no ale dobra, może pokażę to miasto. I tak jak <laughs> mówiłam, Patogenia już jest skończona, nie ma tu simów. I właśnie na tym etapie zakończyłam budowę. Widzicie, Patogenię skończyłam tak na dobrą sprawę już w zeszłym roku, przed tą moją całą przeprowadzką, przed remontem. I niestety to jest tak, że muszę przysiąść, stworzyć tych simów i tę historię. I jak o tym sobie myślę, że muszę rozpisać tę historię, muszę rozpisać tych simów, to już mi się odechciało. Jeżeli macie jakieś pomysły na rozgrywkę tutaj, w sensie, jeżeli macie jakiś pomysł, jakich simów by można było tutaj wprowadzić, jakie historie im stworzyć, to ja bardzo chętnie takie pomysły przyjmę i zaimplementuję je tutaj. Będzie tego dość sporo. Mam taki plan, żeby stworzyć no około 8-10 rodzin, bo te wcześniejsze otoczenia, które stworzyłam gdzieś tam, miały albo za dużo tych rodzin, albo za mało. Ja myślę, że tak optymalnie na taką wielkość miasta 8-10 będzie git. Bardzo chętnie się czymś zainspiruję, no bo zwyczajnie nie mam tu rozpisanej historii. Miałam rozpisane, jak mają wyglądać te mieszkania, jak mają wyglądać te budynki, jaki ma być rozkład poszczególnych pomieszczeń, poszczególnych ulic i Koniec. I jest taka blokada, że zostałam bez simów po prostu. Zależy mi na historiach, które są bardziej dramatyczne, wiecie, jakieś tam, nie wiem, wdowa. Nie, w sumie nie, właśnie, no nie wiem, właśnie nie wiem, co tu można by było zrobić fajnego jeszcze. Takie mi przychodzą do głowy, że właśnie wdowa, stracili pracę, nie mają kasy, bo tu raczej nie ma takich simów bogatych. Zresztą sami widzicie, to są takie domki robotnicze. Coś tam mryga. Nie wiem, czemu to tak mryga. Wie ktoś, czemu to tak mryga? Nie mam pojęcia. Czasami się robią takie właśnie parcele, które sobie mrygają drzewkami. Aha, jakby co, te domy, one nie są sklonowane jeden z drugiego na przykład, bo one są wszystkie budowane od podstaw. Nawet jeżeli ten jest podobny do tamtego, to nie znaczy, że to jest klon, nie? Także jakbym tu miała simów, to bym mogła to miasto już wypuszczać tak na dobrą sprawę, ale no niestety. Tak to wygląda. Nawet mogę Wam pokazać, jak mniej więcej te budynki są wyposażone, bo jak widzicie, tu są głównie na wynajem mieszkania. No i tu jest taka trochę bida, jak widzę. No ale tak, mniej więcej wygląda to w ten sposób. Jakaś stara podłoga, stare meble, tu jakaś koza stoi. Pomieszczenia starałam się robić takie, żeby były użyteczne. Dość duże są w ogóle te mieszkania. I tak to wygląda. Także tu wszystko jest wyposażone, porobione i co z tego? Nic z tego. No, tak to bywa. I tak jak mówiłam, staram się to utrzymać w takim ceglanym klimacie. No trochę podobne jest to do Wysp Industrialu, tylko że gdzie Wyspy Industrialu, a gdzie to? To jest zupełnie inny poziom budowania jak na mnie, na moje umiejętności, bo o ile na Wyspach Industrialu jeszcze nie umiałam budować, tak tutaj naprawdę się starałam przyłożyć do tego, żeby te bryły były ciekawe, żeby to miało jakiś sens architektoniczny, powiedzmy. Oczywiście wiadomo, to nie jest jakieś realistyczne budowanie, bo ja no nie umiem. To jest wyuczone budowanie. Ile się dałam radę nauczyć, tyle tutaj wyszło, no. Tak jak na moje umiejętności, to nie jest najgorzej. No i teraz otoczenie, które gdzieś tam likowałam na Instagramie. Jest to pustynia bugowska. Chciałam sobie zrobić otoczenie, które będzie na pustyni, bo nigdy takiego nie robiłam. I to jest trochę wyzwanie. Niestety to, co mi się najbardziej nie podoba na pustyni, to to, że jest pusto. Więc jeżeli wybuduję jakiś domek, to nie mogę go ładnie sobie udekorować jakimiś zielonymi rzeczami, no bo to jest pustynia. Oczywiście gdzieś tam próbowałam przemycać jakieś trawniki, jakieś tam krzaczki, ale to jest, wiecie, to jest taka cienka granica, że mogę przegiąć i dać za dużo zielonych rzeczy i to też nie będzie dobrze wyglądać. No nie mogłam się powstrzymać, musiałam dać jakieś roślinki, no nie da rady. Dla mnie te budynki bez roślinności wyglądają kiepsko, ale to jest moja opinia. Coś tutaj próbowałam grzebać, coś tutaj tworzyłam. Te domki są trochę dziwaczne, trochę jakieś takie inne. Mam jakiś tam zarys tego, co bym chciała tutaj stworzyć i kiedy nachodzi mnie takie coś, że a, dobra, wiem, co chcę wybudować na tej pustyni, to sobie tworzę. No ale na razie tak powoli tutaj dłubię, powoli. Trochę zostało do dokończenia, bo widzicie, ja robię tak sobie na początku, że mam jakiś tam układ w głowie, mniej więcej jak to ma wyglądać. Tworzę sobie mapkę w SimCity 4 i potem już w grze tworzę sobie parcele. One tam się nie nazywają jakoś za mądrze, o, na przykład tutaj jest jedno centrum, akurat trafiłam, ale widzicie, one mają tam jakieś sobie losowe nazwy. Po to to robię, żeby wiedzieć, jaki układ stworzyć w danym mieście. I potem wypełniam sobie te poszczególne parcele domkami, żeby to miało jakiś tam sens urbanistyczny. Jak stwierdzę, że gdzieś na przykład tych domków jest za dużo albo jest za mało, no to sobie wywalam jedną parcelę, na przykład pustą, a wsadzam tą zabudowaną i tak dalej. Mniej więcej tak jak mam teraz wyrysowane, że tak powiem, to mniej więcej tak to powinno wyglądać po skończeniu. Że raczej już tu nie dodam nic więcej, raczej odejmę. Można powiedzieć, że miasto jest skończone w sensie budowania, kiedy to wszystko jest zbudowane i jak widzicie, jeszcze trochę tutaj zostało. Na razie taki blok znowu jest, więc jeszcze ta pustynia bugowska będzie musiała sobie poczekać. Oczywiście te nazwy to są robocze, nie wszystko będzie się nazywało tak, jak tutaj sobie nazwałam. No to teraz czas na miasto, które jest istnym fenomenem, jak chodzi o moje tworzenie. O jeny, to jest miasto z czasów, kiedy nauczyłam się robić podotoczenia. Że wiedziałam, jak to się robi, jak potem dodać takie podotoczenie do gry. I miało ono być testowym miastem, czyli żebyście sobie to pobrali, dodali do jakiegoś innego otoczenia i przetestowali. No taki był mój pomysł wtedy na to. To było tworzone chyba w 22 roku, jak dobrze pamiętam. Taki był pomysł, ale pomysł pomysłem, a wykonanie wykonaniem. Niestety to oczywiście się przedłużało to tworzenie i w ogóle skupiałam się za bardzo na simach. I jak widzicie, tu już są trzy rodziny. Tutaj już jest historia cała im zrobiona, tylko gdzieś tam zostało mi dogrywanie nimi. Nawet niektórzy opisy mają, zdjęcia są, historie, ale blokada. Niestety. Miasto jest w ogóle pięknie położone. Jest w takiej dolinie, jest zielono. Te domki mają takie czerwone dachy, by jednolicie wyglądać. Mi się bardzo tu podoba. Ja bym sobie chętnie zagrała sama już w tym mieście. Dołączyłabym do jakiegoś innego miasta i grała, no ale lepa. Ojej, jest jakieś straszne to niebo. <laughs> Najlepsze jest to, że tu nawet już jest opis zrobiony. Nie wiem, nie mam na siebie sił. Ja rozkopuję coś, robię, mam taką manię, że po prostu tworzę, tworzę, tworzę i może jak wypuszczę ten film, to się zmotywuję do tego, żeby to dalej stworzyć. No to czas na miasto, które jest po prostu istnym hitem. Zapowiedziałam je 4 lata temu. Tworzyłam je <laughs> na innej mapce, potem tą mapkę zmieniłam. Co tutaj się nie działo, to po prostu to jest jakiś kosmos. No niestety to jest właśnie przykład tego, jak wielkość projektu może nas przerosnąć. No i niestety mnie przerosło to, ile tu jest do zrobienia. No ja wiem, że tu może nie widać za bardzo, ale tak, tu są wszędzie zrobione domki. Tu jest cała już praktycznie dzielnica zrobiona. Tutaj są parcele porobione, kolejne. Tu jest nawet jakiś blok wybudowany, ale brzydki jak nie wiem. Nie wiem, co to był za pomysł. Kolejny blok, tutaj blok. Tu jest jakiś park zrobiony, jeden i drugi. Tu jest jakaś biblioteka zrobiona. Aha, wiem, co to jest nawet za biblioteka. W ogóle też taki kanciak, jak nie wiem, ale to jest wzorowany na rzeczywistym budynku. Tutaj jakiś domek. San Victoria mnie właśnie przerosło. Tutaj też dzielnica już prawie zrobiona. Tutaj domki, tu domki. No, ta San Victoria, ja nie wiem, czy ona kiedykolwiek wyjdzie, bo szczerze <laughs> mówiąc, to jest tak duży projekt, że ja nie umiem go skończyć samemu. Jest za duży po prostu. Także San Victoria musi też poczekać na lepsze czasy, na jakiś mój znowu epizod taki, że będę siedzieć i napieprzać to. Na razie nie. Tutaj pomysł był taki. Tworzę sobie otoczenie przy lesie, przy jakiejś głównej drodze, na Wygwizdowie i lecimy z tym. No i tak jak pomyślałam, tak zrobiłam. Mamy lasy ogromne, mamy drogę. No miasto jedno, miasto w sumie, wieś. Jedno z setek, które gdzieś spotykamy po drodze, jak jedziemy na przykład na wakacje. Nawet są domki dwa. No ale skończyło się na tym, że zaczęłam właśnie budować domki i znowu ta blokada. Nie wiem co dalej, musi poczekać. No i czeka. Ale ja tutaj widzę jakiś tam potencjał, mam jakiś tam pomysł na to. Dobra, no to pamiętacie o zapowiedź sprzed 4 lat tych otoczeń? Tam był właśnie Alien. I Alien wygląda w tej chwili tak. Tu się zupełnie zmieniła koncepcja. Jak odpaliłam to sobie ostatnio, to miałam To był dobry pomysł, ale wykonanie trochę było nieprzemyślane. I widzicie, rozpisałam sobie dzielnice, które tutaj mają być stworzone, jakie mają być historie tutaj wytworzone, zarys fabularny i zarys techniczny. Czyli na przykład, że mieszkańcy danej dzielnicy będą wykonywać tylko i wyłącznie określone zawody. To jakoś tam wpletę w historię, żebyście wiedzieli, jak tutaj grać. No i jest taki pomysł, żeby to zupełnie to, co już jest zrobione, bo widzicie, tutaj są jacyś simowie, to jest taki pomysł, żeby trochę ich poprzerabiać, bo ja zaczęłam gdzieś tam rozgrywkę, to bardziej tak pod genetykę i żeby jakoś tak sobie już zarysować to mniej więcej. Teraz trzeba będzie to wszystko poprzerabiać, tą historię przebudować, no i jeszcze dobudować trochę rzeczy. Widzicie, no jest dużo tych parceli. No niestety nie jest ich na tyle, żeby dało się tutaj grać, bo brakuje takich podstawowych, sklep i tak dalej, więc muszę to trochę jeszcze poprzerabiać. Ale jest to otoczenie, które już wchodzi w tą fazę, gdzie będę robić simów. No właśnie, gdzie będę tą historię budować. Myślę, że Alien ma największą szansę z tych wszystkich pozostałych na to, żeby być wydane w tym roku, bo jest tutaj już dużo rzeczy posuniętych do przodu, niektóre trzeba po prostu ponaprawiać i myślę, że to jak najbardziej ma szansę, żeby wyjść. 4 lata czekało, 4 lata od zapowiedzi, a kiedy ja je zaczęłam robić, to już nawet nie pamiętam, ale powoli do przodu. Bardzo dużo tutaj zrobiłam w przeciągu ostatnich tygodni. Tu na przykład tej całej dzielnicy na dole nie było. Nic z tego nie było. A zobaczcie, no już są domki, także no. Chyba też nawet dziś na Instagramie pokazywałam przecieki z tego, bo ja, wiecie, tak wrzucę coś na Instagrama, nie napiszę, co to jest, no bo no, nie chcę robić spoilerów, ale tutaj powiedziałam, że będą spoilery. Nie miejcie pretensji. No i czas na ostatni mój projekt. Uff, tak, to już koniec tego <laughs> opowiadania, bo Jezu, chyba mnie już to też przytłoczyło, jak teraz tak zaczęłam to otwierać po kolei, mówię, jeny, ile ja mam do roboty jeszcze w tych Simsach, a nie wiem, czy ktoś na to czeka. Mam nadzieję, że dacie mi znać i się zmotywuję do tego, bo ja potrzebuję takiego kopa, naprawdę. Dziwnowo Xao, tak, powstanie coś takiego jak Dziwnowo Xao. Nie, nie powstanie coś takiego jak Miłowo Xao, bo Miłowo... Ja mam taką obawę, że jeżeli bym ruszyła Miłowo, to dostanę taką dawkę hejtu, że coś tam pozmieniałam, że wolę tego nie ruszać. Naprawdę, już niech to Miłowo zostanie takie, jakie jest. Ja też sama po sobie wiem. Nie widziałam dobrej przeróbki Miłowa. Jakoś tak, to jest tak ikoniczne miasto dla mnie, że też nie jestem w stanie przełknąć niektórych zmian, więc nie ruszam Miłowa. Ale Dziwnowo, niestety ze względu na te głupkowate parcele typu Dom Dziwaków, chociaż ona ma jakiś tam urok, ten zamysł jest dobry, tylko że wykonanie jest takie, że potem ciężko się gra na tej parceli. Ja ją mam pomysł jakoś tam pozmieniać. Też mnie to denerwowało, że tutaj mieliśmy simów, którzy nie mieli domów, więc oczywiście musiałam im albo ich powprowadzać, jak tutaj macie na przykład samotnika, albo wybudować od nowa domek, nie? W ogóle to jest mało parcel, więc też tak mam w planach, żeby tutaj coś jeszcze stworzyć, jakieś na przykład przyczepy i tak dalej. Zobaczymy. Ale tak, no te domy niektóre są tragiczne. No ta na przykład ten dom papuszków, że on nie ma takich normalnych drzwi, to jest dla mnie też jakieś takie... To ma łuki do domu zamiast drzwi. Nie wiem, znaczy papuszkowie też są specyficzni. Simów nie będę jakoś tam zmieniać, bo tutaj oni są tak ikonicznie poubierani, że No też tak nie wyobrażam sobie tego ruszać, ale postaram się ponaprawiać pewne rzeczy, parcele publiczne też jakoś tam poprzerabiać i to Dziwnowo kiedyś tam powstanie, tak jak było z Weroną. No Werona była ogromnym projektem, bo tam dużo rzeczy trzeba było pozmieniać. Dziwnowo jest małe, więc tu nie będzie aż tyle roboty. Także tak, tego Dziwnowa też się możecie spodziewać w przeciągu najbliższego czasu. Ojejku, masakra, ile tu jest roboty. No ale wracam do nagrywania, wracam do tej regularności, mam nadzieję, w końcu. Mam dużo pomysłów i na Simsy, i w ogóle na tworzenie wideo, i na jakieś streamy nawet. Na razie praca mnie mocno ogranicza, bo no i zdrowie, i ta praca, i to wszystko po prostu jest no ciężkie dla mnie. W ogóle mam ciężki czas, ale trzeba z tego jakoś wyjść, trzeba jakoś się ogarnąć, spiąć tyłek i robić swoje. Mam nadzieję, że Wam się to wszystko spodobało, że czekacie na jakieś projekty z tych, które Wam pokazałam, bo nie ma dla mnie większej motywacji niż to, że ktoś czeka. Że mam jakąś taką presję na sobie, że muszę to zrobić. Bo w sumie dla mnie ta presja jest budująca, motywująca, dla niektórych może być dołująca, dla mnie nie. Właśnie ja mam tak, że ja muszę mieć coś takiego, że ktoś mnie pilnuje, że ja coś robię. Bo widzicie, zrobiłam tamten film z zapowiedziami, 4 lata minęły i dupa, nie ma tego. Trzeba się wziąć, po prostu trzeba się wziąć. Dobra, no to tyle na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, na które otoczenie najbardziej czekacie, które Wam się najbardziej spodobało, gdzie widzicie największy potencjał. I do zobaczenia w następnym filmie. Jeszcze nie wiem o czym. Na razie.